że ludność witała nadciągające wojsko nie tylko owacyjnie, ale szczerze i serdecznie. Widoczne to już było od samej granicy. Wszakże nie było tam ani jednego domu, ba, ani okna nawet jednego niezdobionego w zieleń, orły i chorągiewki czerwono-białe. Tak samo i Katowice dawały obraz przecudny, barwny, radosny, a przede wszystkim polski. Wszakże do żołnierza polskiego rwie się serce każdego z nas, bez różnicy płci. Kto by zaś jeszcze dotąd nie kochał naszych wojaków, ten z pewnością po dniu dzisiejszym zaprzysiągł im miłość na wieki. Cóż to za dziarskie postacie, a jakie miny gęste u nich. Już nadciągają z zawodzia, już przekraczają bramę triumfalną, zdobną w odznaki i chorągwie polskie. Najprzód oddział ułanów żółtych. Śliczne to wojsko. Na koniach jak piece doskonale dobranych.
Dalej wczołgują się potwory wojenne, zwane czołgami albo i angielskimi tankami. Potwory to są wojenne, ale im nasze żołnierzyki wcale nie potworne ponadawali nazwy. Bo oto na jednym kadłubie takiego smoka widnieje napis Jasiek, a na drugim Stacha, a na trzecim Salcie i tym podobne. A bucha to dym z komina, a stęka jakoś groźnie, że cię doprawdy strach jakiś przejmuje. I dopiero śmiejące się oczy kierownika czołgu wystającego z budki przypominają ci, że to wcale jeszcze nie wojna, a jeno parada ku pokrzepieniu serc naszych.
Kaze mi się podzioł mój syneczek miły. Pewnie go w powstaniu gręszuce zabili. Wy niedobrzy ludzie dla Boga Świętego, czemuście zabili synocka mojego?
Żadnej potwory już nie będę miała, choćbych moje stare oczy wypłakała. Choćby zmychłe z gorzkich druga odra była, jeszcze by synocka mi nie ożywiła. Leży on tam w grobie, a ja nie wiem kandy, choć się dopytuję między ludźmi szandy. Może nieborocek leży kaj w dołecku, a mógłby se ligać na swoim przypiecku. Hej, ćwierkejcie butam, wyptasecki Boże, kiedy mamulicka znaleźć go nie może. A ty, Boże, kwiecie, kwitnij się wokoło, niechże synockowi leży choć wesoło.